Tureja, prezesa Uczniowskiego Klubu Sportu Walki P I R z powiatu olsztyńskiego. Pan Arkadiusz jest byłym pięściarzem, reprezentantem Polski, medalistą Mistrzostw Polskich w boksie. Tym sportem zajmuje się od ponad czterdziestu lat. Obecnie jest dyrektorem Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, a wcześniej pełnił funkcję wicestarosty powiatu olsztyńskiego. Jak więc widać, i samorządowcy, i zawodnicy są dzisiaj w dobrych rękach. Dzisiaj pan Arkadiusz będzie pełnił rolę sędziego. To jest bardzo ważna informacja, bo jak państwo widzicie, znajdujemy się w ringu bokserskim.
I co przed nami? Przed nami wyjątkowy pojedynek. Naprzeciwko siebie staną kandydaci radnych Olsztyna i żeby nie było zbyt łatwo, będą z różnych ugrupowań. To nie będzie oczywiście tradycyjna walka, choć uczestniku, uczestnicy ringu rzecz jasna rękawice dzisiaj na ręce założą. Zmierzą się na słowa i argumenty. Tego, kogo do siebie przekonają, dowiemy się już szesnastego listopada, czyli w dniu wyborów samorządowych. A teraz gratulujemy odwagi, że podjęli wyzwanie i życzymy powodzenia. W ringu zmierzą się kandydaci na radnych. Zapraszam. Elżbieta Majchrzak-Kłokocka, Komitet Wyborczy Wyborców Andrzeja Ryńskiego, Olsztyn Przyjazny Ludziom. Krzysztof Kacprzycki, Komitet Wyborczy Wyborców Andrzeja Ryńskiego, Olsztyn Przyjazny Ludziom. Monika Rogińska-Stanulewicz, Komitet Wyborczy Wyborców Czesława Jerzego Małkowskiego. Irena Kaczanowska-Wieczorek, Komitet Wyborczy Wyborców Czesława Jerzego Małkowskiego. Maciej Lędzian, Komitet Wyborczy Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikke. I Olaf Meller, Komitet Wyborczy Nowa Prawica Janusz Korwin-Mikke. Zapraszam do siebie też zawodników Uczniowskiego Klubu Sportów Walki P I R z powiatu olsztyńskiego. Marek Szewczuk, trener koordynator. Arkadiusz Wasilewski, Adrian Wiśniewski, Mateusz Pisarek, Maciej Tkaczuch, Emilia Kryczka, Emil Jagiełło, sędzia wspomagający.
Zapoznamy się wszyscy z podstawowymi technikami bokserskimi. Proszę, Marek, przedni prosty. Do przodu. I teraz łączymy ręce z nogami i przedni prosty z krokiem do przodu. I do tyłu. Boks jako dyscyplina sportowa jest bardzo prosta. Jeżeli chodzi o pojedyncze elementy techniczne, mamy tylko trzy ciosy. Prosty, sierpowy i z dołu. Natomiast połączenie tych wszystkich technik z pracą skrętową, z nogami, z na przemian uderzeniami daje pełną, że tak powiem, kombinację technik, praktycznie więcej niż kombinacji można sobie wyobrazić w totolotku najwyżej. Także to jest, na tym polega też i pewna, pewne piękno tego sportu, że jest prosty w nauce, ale jednocześnie, jeżeli się już nauczysz dobrze boksować, to jest też i bardzo przyjemny w odbiorze.
Krzysztof Kacprzycki, Komitet Wyborczy Wyborców Andrzeja Ryńskiego, Olsztyn Przyjazny Ludziom oraz Maciej Lędzian, Komitet Wyborczy Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikke. Wielkie brawa. Szanowni Państwo, tak jak mówiłem, są rękawice.
Zapraszamy zawodników do ringu.
Czy partnerstwo z miastami zagranicznymi daje miastu jakieś korzyści? Jeśli tak, to jakie?
I z tym jest tak naprawdę największy problem, bo mamy podpisane wiele umów partnerskich, czy Châteauroux, czy Kaliningrad, czy jeszcze wiele innych miast, z którymi miasto takie jak Olsztyn powinno współpracować, ale poza wizytami czysto kurtuazyjnymi nic z tych wizyt nie wynika. A powinniśmy mieć tak. Bardzo dobre stosunki mimo napiętej obecnej sytuacji z Federacją Rosyjską, bardzo dobre stosunki z Kaliningradem. Musimy tutaj walczyć o pieniądze, o turystów i o tych, którzy przyjeżdżają na zakupy, a tutaj akurat jesteśmy, powiem to tak, w świątyni zakupów. I dlaczego tych turystów z Kaliningradu, naszego miasta partnerskiego, aż tak wielu nie ma, tylko oni jeżdżą do Trójmiasta. To jest raz. Powinniśmy zachęcać miasta partnerskie do tego, żeby promować się wzajemnie. My promujemy Kaliningrad, Kaliningrad niech promuje Olsztyn i myślę, że to będzie z obopólną dla nas wszystkich korzyścią.
Czas się zakończył. Bardzo dziękuję. Panie Macieju, to samo pytanie, czy partnerstwo z miastami zagranicznymi daje miastu jakieś korzyści? Jeżeli tak, to jakie?
Też uważam, że Kaliningrad jest tutaj świetnym przykładem. Tutaj nawet w tej galerii widać, ilu Rosjanów na weekendy zjeżdża się, żeby kupować taniej rzeczy. Myślę, że było.
Pytanie z kategorii edukacja. Pani Moniko, w co inwestować? W nowe żłobki czy w nowe przedszkola? Czym należy się kierować?
Zależy teraz, czy myślimy o tym doraźnie, czy długofalowo. Bo jeżeli myślimy doraźnie, i teraz powiem tak, oczywiście, żłobki, przedszkola powinny być, powinno ich być więcej, bo rodzicom ciężko się dostać z dziećmi do żłobka czy przedszkola. Jednakże weźmy pod uwagę, że jest taka sinusoida. Za parę lat będzie znowu niż demograficzny i co wtedy? Ale możemy na to też mieć rozwiązanie. Musimy to przeanalizować i rozsądnie zrobić. Czyli miejsca na nowe żłobki, na nowe przedszkola lokalizować w naszych jednostkach miejskich, w naszych budynkach, żeby później przekwalifikować żłobki, przedszkola na inne instytucje, które będą działały na rzecz miasta. Żeby czegoś nie budować, a później to rozwalać, mówiąc kolokwialnie.
Dziękujemy bardzo. Panie Olafie, to samo pytanie. W co inwestować? W nowe żłobki czy nowe przedszkola i czym należy się kierować?
Przepraszam, może w innym mieście, może w innym kraju żyjemy, jednak moi, większość moich znajomych nie decyduje się zarodzić, założyć rodziny w, w Polsce. A na pewno nie w Olsztynie. Niestety wyjeżdżają albo do większych miast, albo za granicę. Niestety. E, Olsztyn się wyludnia. Prawda, trzeba inwestować w żłobki i przedszkola, ale w żadnym wypadku nie budować nowych. W żadnym wypadku. A poza tym, no to, to tyle w zasadzie. No, jeśli na coś nie ma zapotrzebowania, to bez sensu wydawać pieniądze na to. Dziękuję.
Zapraszam zawodników U K S Pirs Powiatu Olsztyńskiego do ringu. Czas. Zawodnicy gotowi, sędzia czasowy gotowy, runda ogłoszona, ring wolny, starcie pierwsze.
Pytanie z kategorii pieniądze dla pani Elżbiety. Czy komunikacja miejska powinna być bezpłatna? Jeśli tak, to czy dla wszystkich? Jeśli nie, to dlaczego? I czy w ogóle powinna być?
Komunikacja miejska nie może być całkowicie bezpłatna. Uważam, że oczywiście osobom najuboższym można wprowadzić oczywiście jakieś ulgi. Mówimy tutaj, załóżmy w skali dziesięciu złotych możemy mówić o opłatach w wysokości dwóch złotych. Na przykład uważam, że bezpłatne bilety byłyby wielką niesprawiedliwością dla pozostałych mieszkańców. A poza tym musimy szanować publiczne pieniądze i musimy racjonalnie wydawać publiczne pieniądze. Pamiętajmy, że jeśli dajemy społeczeństwu coś za darmo, to społeczeństwo tego absolutnie nie docenia.
Dziękujemy bardzo za odpowiedź. Pani Ireno, pytanie to samo. Czy komunikacja miejska powinna być bezpłatna? Jeśli tak, to czy dla wszystkich? Jeśli nie, to dlaczego?
Uważam, że nie powinna. Ja tylko zaznaczam, mówię w swoim imieniu, być bezpłatna.
Bo, trzeba zachować podział dla ludzi starszych, emerytów, żeby jednak ta ulga była. Ale jestem za dotacją samorządu do biletów, jak było kiedyś. Dziękuję bardzo.
W sporcie i w pewnej rywalizacji. A teraz zapraszam zawodników na stoczenie walki bokserskiej. Musimy uporządkować ring. Oczywiście nie może być żadnych, żadnych przedmiotów widocznych ani niewidocznych. I zapraszamy, zapraszamy na prawdziwą, co prawda amatorską walkę bokserską. A przed nami Mateusz Pisarek w narożniku.